Bracia i siostry, ta dzisiejsza uroczystość Chrztu Pańskiego kończy okres Bożego Narodzenia i rozpoczyna zarazem czas, w którym będziemy patrzeć na działalność publiczną Jezusa Chrystusa. Słowo Boże, które Kościół daje nam na tę uroczystość, jest szczególne, bo zaczyna się ono od tak zwanej pierwszej pieśni o słudze Jahwe proroka Izajasza. Bóg przez proroka Izajasza zapowiada Mesjasza, zapowiada swojego sługę, o którym mówi, że go podtrzymuje, że go wybrał i w którym ma upodobanie. I te słowa usłyszymy w dzisiejszej Ewangelii od Boga Ojca samego. Oto mój Syn, umiłowany, w którym mam upodobanie. I dalej mówi ta pieśń o słudze Jahwe, że duch mój na nim spoczął. I to też w dzisiejszej Ewangelii zobaczymy, że Duch Święty w postaci gołębicy zstępuje na Jezusa Chrystusa. Rozpoczynają się spełniać obietnice Boga ze Starego Testamentu w Jezusie Chrystusie, w Mesjaszu. I co więcej, ten tekst mówi, On przyniesie narodom prawo. Prawo narodom. Mojżesz przyniósł prawo, przyniósł je Izraelowi. Mesjasz, który przychodzi, przynosi prawo narodom, przynosi prawo wszystkim. I jakie to prawo? To prawo widzimy już w tej właśnie Ewangelii, bo jak słyszymy w pierwszych jej zdaniach, Jezus przyszedł z Galilei nad Jordan do Jana, aby przyjąć od niego chrzest. Przyszedł z Galilei. Galilea leży nad Jordanem. Tam w Galilei jest jezioro Genezaret, do którego wpada Jordan i z którego wypływa, aby płynąć dalej w kierunku Morza Martwego. Jezus idzie z tej Galilei, która leży w porównaniu z miejscem, gdzie chrzcił Jan Chrzciciel wysoko, schodzi do ujścia Jordanu do Morza Martwego, która, które to ujście leży najniżej na ziemi, jak to możliwe. To jest największa depresja.
Ponad czterysta metrów poniżej poziomu morza. Schodzi najniżej, jak na ziemi można zejść. Tam Jan udziela chrztu. To miejsce, rów tektoniczny, w którym leży Morze Martwe, jest efektem kataklizmu geologicznego, który miał miejsce miliony lat temu. Kataklizm, którego właśnie efekty tam widać. Ale to zejście Jezusa w dół, ten najniższy geograficzny punkt ziemi, ono zarazem jest symbolem tego, o czym powie święty Paweł w słynnym swoim hymnie o Jezusie Chrystusie. Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, uniżył samego siebie, przyjął ciało ludzkie, stał się posłusznym i to posłusznym aż do śmierci. Jezus Chrystus schodzi w te głębiny ludzkiej rzeczywistości, bo też i w historii człowieka, u samych jej początków wydarzył się pewien straszliwy kataklizm, kataklizm duchowy. I tym kataklizmem duchowym jest grzech pierworodny. Grzech, który zaciążył nad ludzkością. Jezus Chrystus przychodzi, aby ten grzech pokonać. Ten grzech, który sprawił, że człowiek stworzony na obraz Boży zniekształcił ten obraz, jak mówią ojcowie Kościoła. Przez ten grzech właśnie. Poniekąd uczynił ten obraz Boga, którym jest sam, karykaturą. Tak się dzieje i z nami, ilekroć grzeszymy. Czynimy z obrazu Bożego w nas karykaturę. Karykaturę naszych powołań, kapłaństwa, małżeństwa, ojcowstwa, macierzyństwa. Jezus Chrystus przychodzi, aby zaradzić, aby nas zbawić. Wchodzi w ten najniższy punkt. To nie przypadek oczywiście, że święty Jan ten najniższy punkt na ziemi wybrał, aby chrzcić. I tam do niego przychodzą ludzie, aby przyjąć chrzest na odpuszczenie grzechów. Zanurzają się w Jordanie i tam, można by powiedzieć, zostawiają swoje grzechy. I tam właśnie, do tego miejsca przychodzi Pan Jezus. On, który jest bez grzechu.
Aby przyjąć chrzest. Chrzest na odpuszczenie grzechów, bo takiego chrztu udzielał święty Jan Chrzciciel. I święty Jan Chrzciciel jest zbulwersowany. Mówi, to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie. I wtedy Jezus mu odpowiada, jak to czytamy w Ewangelii dzisiejszej, ustąp teraz. Tam jest takie greckie słowo, które brzmi afes, afes. I ono wielokrotnie powtarza się w ustach Pana Jezusa w Ewangelii świętego Mateusza. Po raz pierwszy właśnie w tym przypadku świętego Jana Chrzciciela, ale ono powtórzy się także w czymś, co bardzo dobrze znamy i co od razu chrześcijanom pierwszych wieków, mówiących po grecku, ale także dzisiejszym Grekom, kojarzy się z modlitwą Ojcze Nasz, ponieważ słowo to występuje potem w modlitwie Ojcze Nasz, kiedy Pan Jezus każe się nam modlić i odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. Odpuść nam, afes. To o to chodzi. Pan Jezus używa tego słowa jeszcze gdzie indziej, kiedy mówi o tym, gdy idziesz się modlić i wiesz, przypomnisz sobie, że twój brat ma coś przeciw temu, tobie. Zostaw twój dar przed ołtarzem. Zostaw, afes, i wróć do twojego brata, pojednaj się z nim. Jeszcze raz słyszymy to słowo z ust Pana Jezusa, kiedy powołuje ludzi do tego, aby głosili Królestwo Boże. Jeden z nich mówi, muszę iść i pogrzebać mojego ojca. I wtedy znów pada to słowo afes. Zostaw grzebanie umarłych umarłym, a ty idź i głoś Królestwo Boże. To słowo afes do Jana. Zostaw teraz, ustąp, zostaw. Co ono znaczy? Janie, zostaw, bo to już przeszłość. Mamy dokonywać tego, co jest sprawiedliwe. Mamy pełnić wolę Pana Boga. Twoim zadaniem jest teraz ochrzcić mnie, choć jestem bez grzechu. Masz wypełniać wolę Pana Boga, masz pełnić swoją misję. To, bracia i siostry, jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach, kiedy Kościołowi, a zwłaszcza kapłanom, biskupom, próbuje się zamknąć usta, aby nie głosili Królestwa Bożego, aby nie głosili Ewangelii, aby się zajmowali grzechami Kościoła. Nazywa się to oczyszczaniem Kościoła. Oczywiście nie chodzi tu absolutnie o to, żeby zamiatać grzechy, ukrywać je.
To byłby inny błąd, ale błędem jest też zajmować się grzechami, stawiać je na pierwszym miejscu, skupiać się na nich, a zapominać o tym, czy zaniedbywać to, co jest najważniejsze. Głosić Królestwo Boże, głosić Ewangelię Jezusa Chrystusa. Tę pokusę może mamy i my, kiedy uświadamiamy sobie naszą grzeszność, nasze błędy, które popełniliśmy, naszą niegodność, tak jak to sobie uświadamiał i widział Jan Chrzciciel. I mówi i do nas Pan Jezus: zostaw, nie zajmuj się tym, niech to nie będzie centrum twojego myślenia, bo twoim powołaniem jako kapłana, jako ojca, jako matki, jako osoby konsekrowanej nie jest zajmowanie się twoimi grzechami. Zostaw je mnie. Owszem, wyznaj je i zostaw, a ty idź i pełnij wolę Pana Boga w twoim życiu. Głoś Ewangelię tak, jak tego wymaga twoje powołanie. Tak jak Pan Jezus mówi to do Jana Chrzciciela, bo to jest sprawiedliwe, bracia i siostry, abyśmy pełnili wolę Pana Boga w naszym życiu. Nie dali się od niej oderwać przez różne argumentacje tego świata, które tak naprawdę chce uciszyć głos Ewangelii, chce zablokować to, co rozpoczyna się w chrzcie Pana Jezusa, Jego publiczną działalność wtedy w Izraelu, ale też Jego publiczną działalność dzisiaj w Kościele i w świecie przez tych, których do tego powołał, przez nas, przez nas ochrzczonych, bo wszyscy we chrzcie jesteśmy powołani do tego, aby głosić Ewangelię, aby świadczyć o niej. I teraz, idąc dalej, co widzimy w tej Ewangelii? Jezus wchodzi do Jordanu, tam, gdzie grzesznicy zostawiali swoje grzechy, przyjmując chrzest od Jana Chrzciciela. Sam jest bez grzechu. Wchodzi, aby wziąć te grzechy na siebie. To jest to prawo, które ogłasza, to prawo Bożej miłości, która przychodzi, aby zbawiać grzesznika, aby brać na siebie jego grzechy. Ta Boża sprawiedliwość, która grzesznika usprawiedliwia. Jezus bierze na, na siebie swoje grzechy, aby pokonać je Bożą miłością miłosierną, swoją miłością miłosierną. I wziąwszy je na siebie, Jak mówi tekst święty Ewangelii, zaraz wyszedł z wody. Dla ojców Kościoła to zejście w dół, to zejście w wody Jordanu, najniżej jak można było, to zanurzenie się w wodach, w których właśnie są te grzechy, to symbol śmierci Jezusa Chrystusa, symbol Jego śmierci na krzyżu, gdzie wziął na siebie nasze grzechy, wziął na siebie ich konsekwencje. I jak słyszymy dalej, natychmiast wyszedł z wody. I to jest symbol Jego zmartwychwstania. I wtedy otwierają się niebiosa. I słyszymy te słowa zapowiedziane przez proroka Izajasza z pierwszego czytania. Duch Święty w postaci gołębicy zstępuje na, zstępuje na Jezusa i głos z nieba słychać: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. W innych miejscach Ewangelii doda Bóg Ojciec jeszcze słowa: Jego słuchajcie. To jest to objawienie Bożej miłości, to jest objawienie Bożej natury, bo po raz pierwszy w Ewangeliach objawia się właśnie wtedy Trójca Przenajświętsza, cała Boża natura, Bóg w trzech osobach, Ojciec przemawiający z nieba, Duch Święty zstępujący na Jezusa i Jezus, Syn Boży, który wychodzi z Jordanu, zwyciężając nasze grzechy. My też stajemy się przez Niego i przez nas, nasz chrzest dziećmi Bożymi, synami Bożymi. Otrzymujemy Boże synostwo. Jezus ma to Boże synostwo z natury. My otrzymujemy je przez łaskę. Dlatego, bracia i siostry, ta dzisiejsza uroczystość jest przypomnieniem nam, odnowieniem naszej chrzcielnej godności. Tej godności, którą Pan Bóg nam przywrócił i przywraca, ilekroć ją szargamy, czy o niej zapominamy. Jest zarazem wezwaniem, abyśmy pełnili w naszym życiu nasze powołania, aby w naszym życiu chrześcijańskim ujawniała się natura Pana Boga, abyśmy głosili tak, jak Pan Bóg nas do tego wezwał i tam, gdzie nas postawił Ewangelię, przedłużali publiczną działalność Jezusa Chrystusa. Niezależnie od tego, w jakim stanie jesteśmy i niezależnie zwłaszcza od tego, od tych wszystkich pokus, poprzez które zły duch chce nam zamknąć usta, chce nas wystraszyć. Tak jakby ta nasza niegodność miała nam zamknąć bramę do głoszenia Ewangelii. Tę bramę, którą Jezus Chrystus otwiera, czyniąc nas zawsze, za każdym razem godnymi. Amen.